Słyszeliśmy wielokrotnie o próbach cenzurowania internetu. Jak pan jako dziennikarz odnosi się do tej sytuacji?
Wydaje mi się, że z wolnością słowa, kulturą słowa, wolnością mediów i tym, jak media funkcjonują, to mamy problem od lat i ten problem nie zaczął się w dzisiejszej TVP, zaczął się wiele lat temu. Ten problem jest przez każdą stronę tego sporu pielęgnowany, a TVP służy wyłącznie za narzędzie propagandowe, które się po prostu odbija z rąk drugiej strony, żeby używać go w dokładnie ten sam sposób. Wcześniej TVP było złe? Było złe. Teraz jest złe? Też jest złe. Ta propaganda jest może bardziej wysublimowana, ale to nie znaczy, że przez to mniej groźna. Bardzo żałuję, że żyjemy w państwie, w którym tak rzadko, z taką podejrzliwością musimy podchodzić w ogóle do przekazów medialnych i że na każdym kroku media chcą nami manipulować. Nie będę już mówił, gdzie ten przekaz jest najmniej zmanipulowany i co należy oglądać. Każdy się pewnie domyśla. W każdym razie jest jak jest i podejrzewam, że szybko się to nie zmieni, bo TVP to po prostu łup.
I rundę pytań zamyka trzecie, ostatnie pytanie pana Adriana Zandberga i nie będzie to pytanie ani do pana Karola Nawrockiego, ani do pana Szymona Hołowni.
Ja się tak wsłuchiwałem w to, co mówił pan Mentzen, który opowiadał, jak to wystarczy tylko nie przeszkadzać, wystarczy nie regulować, tylko wolny rynek. Jak wolny rynek obronić ma Polskę przed pryszczycą?
Bardzo proszę, włączamy zegar.
Nigdy nie mówiłem, że jestem libertarianinem, nigdy nie mówiłem, że nie potrzebujemy państwa.
Minuta.
Oczywiście, że potrzebujemy państwa, ale silnego i poważnego państwa. Państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale tymi najważniejszymi. Niestety współczesne państwo zajmuje się absolutnie wszystkim. Współczesne państwo chce rejestrować rolnikom wszystkie kury. Państwo chce, żeby ugorowali rolnicy swoje pole. Państwo wymyśla kolejne bzdury, którymi się zajmuje właśnie zamiast zająć się rzeczami najważniejszymi.
Ale do rzeczy, o tej pryszczycy.
No odpowiadam właśnie. Tak, to jest jedno z zadań dla państwa, żeby dbać o to, żeby różnego rodzaju choroby się nie rozprzestrzeniały i nasze państwo w tym momencie niestety zawodzi. Rząd Donalda Tuska, który pan poparł, zlekceważył sprawę pryszczycy, zareagował z kilkumiesięcznym opóźnieniem i to jest przykład źle działającego rządu, źle działającego państwa. Ja bym chciał, żeby państwo działało dobrze, żeby właśnie zajmowało się najważniejszymi obszarami, takie jak zagrożenia chorobowe dla chociażby naszego rolnictwa. Dlatego jest ważne, żeby to państwo działało inaczej, żeby Tusk nie miał pełni władzy. Więc musicie państwo na mnie głosować, mam największe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy już do rundy ostatniej i to będą swobodne wypowiedzi kandydatów.